Tak, kochani, Polska, 20. gospodarka świata, lider wzrostu gospodarczego na równi z Chinami w ostatnich 30 latach. Mocarstwo regionalne. Nie uczestniczy w zasadzie w dyskusji na temat przyszłości Ukrainy. A co się dzieje, gdy liderzy europejscy zebrali się, by wydać oświadczenie na temat tak zwanego planu pokojowego Donalda Trumpa? Donald Tusk jak petent, a nie jak decydent, prosi o dopisanie go do konkluzji, w ustalaniu których nie uczestniczył. Sprawę nagłośnił Sławomir Dębski, znany z kanału Zero, a może bardziej znany z tego, że był też szefem PISM-u, czyli Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Nasze ambicje sięgają daleko, ale to, jaką mamy realną sprawczość, pozostawia nadal wiele do życzenia.